Siemanko, z tej strony Herobrine, a ze mną dzisiaj jest
Angry, a dzisiaj nagrywamy dla was.
Pacify! Grę, której nie grałem, ale zawsze mi koledzy mówili, że wcale odpisy.
Nie grałem, a ty od razu już wiesz, którędy iść. O co tu chodzi? W tej grze, jak widzicie, no daj mi coś powiedzieć, Boże, a ten już zaczyna. Albo dobra. To znaczy, jesteśmy w pewnym opuszczonym miejscu i musimy złapać pewnego ducha. Wszystkiego dowiecie się po drodze. Musimy... O!
Okej, drewienko sobie zjem.
O, nie, nie bierz lalki.
Bo się zżygać da się.
Dobra, no. No, to jest lalka, którą będziemy później palić, żeby pokonać tą... Dobra, nie czytaj tych notatek, to jest bez sensu.
Tą zjawę.
Tak. No to trzeba spalić wszystkie czerwone, czarne lalki.
Właśnie, napiszcie w komentarzach, jak ona będzie się nazywała, jak ją pokażemy.
A taka to jest wtedy, kiedy ona nas zaatakuje w lewym dolnym rogu. Ona nam posłuży do obrony, bo wtedy ona ją weźmie i będziemy mieli czas na ucieczkę.
Gówno. Gówno czas, ona zawsze włączy się w tym momencie, w którym nie trzeba. Na strachu chyba nic nie będzie.
Musisz otworzyć przedpokój.
No tylko muszę znaleźć kurwa klucz. O, to są...
Lalkę możemy trzymać jedną.
O, wysokie koty.
O! Oto i ona!
Nazwijcie ją w komentarzach. Ja mówię, że to powinna być Grażyna.
Grażyna.
Albo Violetka. Zapałki.
Zapałki.
Nie podchodź do mnie, gówniaro. Kurde! Ja pierdzielę, ślepy jestem jak gwint.
Okej.
Ja czasem serio jestem ślepy jak... No ty! No nie, to już szuja jakaś. Będziemy tu bezpieczni, prawda?
Nie.
Tu mamy kontrolki.
O!
Niektóre działają normalnie, na przykład spacją normalnie się skacze, a nie trzeba kontrolem.
Dobra, szukaj przedpokoju.
Klucza do przedpokoju.
Masz już go.
A, dobra, o to ci chodzi. Myślałem, że głuchy jestem. Stawcie łapkę w górę, żeby moje uszy się naprawiły, bo jestem dzisiaj głuchy. Gdzie mi się tam śmiecie? Śmieją się jak chichraczki, sraczki.
Ja mam wrażenie, że ty się w kółko kręcisz.
Nie.
Dobra, chyba tak.
A na strychu nic nie ma?
Nie, nie powinno. Jak pamiętam, to nie powinno. Mogę się nawet założyć, że nie będzie żadnych kluczy. Tam są też szuje. Zamknij się ryjec, kurwa. Ja pierdolę. Mimo się posrać co chyba. No kurde. Ja pierdolę, sypialnia, sypialnia, kurwa. Jest 5 kluczy. Jeden z nich jest potrzebny w cholerę. Nie, tam nie. Tylko tam już może. Nie! To nie był mój plan.
Ja mam wrażenie, że ty nigdy nie znajdziesz tego klucza do...
No wiem, bo to jest gówno.
Nie gówno, tylko ty jesteś ślepy.
Tak jest.
I nie masz orientacji w terenie.
Ani trochę. Nie? No. No. No cholera. Gdzie jest biblioteka? W końcu, no Jezu, ja szukałem tej cholernej biblioteki. Bo tutaj zazwyczaj był klucz do strychu.
To patrz choć.
Ale nie.
Bo ja coś czuję, że tylko możesz bardzo łatwo ominąć.
Nie, on się podświetla jak cholera, jest nawet podpis. Że... No fajnie, że gra w ogóle po polsku.
O, masz.
Je? No chyba coś was boli.
Już. Już się przemieniła.
Gdzie? Gdzie to szuje? Chyba tam.
Dobra, idź do sypialni, masz lalkę, która cię obroni.
W sumie.
Jest!
Jest, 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 jest. Speedra. Ej, sprawdźmy jak ona... Czy ona ma 200 IQ.
Lepiej nie denerwuj, tylko szybko rób co musisz.
<laughs> Nie, ja chcę ją podenerwować.
To coś czuję, że to się skończy szybkim game overem.
Hej, szujo. Dawaj.
Dobra, bierz drugą lalkę.
O nie, ale nie. Nie, teraz będzie najgorsze. To jest dlaczego? Bo będę musiał chodzić po tych sypialniach i...
Dobra, nie dawaj jej lalki, kiedy nie jest przemieniona.
Wiem, ale jak dotknę ją, to wtedy jej się daje automatycznie i to jest gówniane. Gdzie ona jest? Ona znika jak Batman.
Dobra, idź po tych sypialniach, których wcześniej otworzyć nie mogłeś. Teraz będziesz latać i latać i ich nie znajdziesz.
Jezu! Albo mi się wydawało, albo ona miała ręce tak do góry, jak, nie wiem, jakby przykładała do kogoś noża.
Wydawało ci się.
No mam nadzieję. No! No właśnie. Gówno. Nie. I teraz nie będzie lalki, znając swoje życie.
Marnujesz wszystkie lalki, a nawet ze mnie czarnych nie zacząłeś palić.
No bo muszę dopiero klucz do strychu zdobyć.
No to go zdobądź.
No skąd ja mam wiedzieć, jak tych sypialni jest chyba 16?
Kurde, ominąłeś, był tam klucz!
Tu?
A nie, myślałem, że kij było napisane.
No. Nie, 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 spierdalaj. Kurwa. Nie. No nie, no to jest cholernie denerwujące. Najgorsze jest to, że jak ja ją tylko, kurde, pasnę po łbie. A, no właśnie, można ją popychać. Da się, ale tylko jak nie masz żadnej rzeczy przy sobie, to albo czarną lalkę, to można ją popychać. No kurde, no, wszędzie znajduję te zapałki, właśnie wtedy, gdy nie potrzebuję. No tu cholera byłem. Tu nie byłem. O, znalazłem to. Nie, no szujo.
Klucz na strych.
Nie, ja chcę najpierw tu dać lalkę, żebym miał koło już.
Idź, bo jak wejdziesz na strych, to będziesz miał już dostęp do czarnych lalek.
No właśnie. A ona będzie miała...
No ona ci nie widzi, idź.
Szurnięta? Czyżby baba była już szurnięta?
Myślę, że im więcej będziesz palił lalek, tym będzie gorzej.
No jak? Jak? Przecież tam nie ma wejścia na schody. Nie! Jak? No nie! To jest cheaterstwo! Zamknąć się. Idę was spalić, szuję, kurwa. Mam dosyć tych śmiechów. O nie, <laughs> ale jak je uwolnię, to będę te śmiechy słyszał wszędzie. No, biegnijcie.
Bierz jedną.
Biegnijcie, w dupie was mam. Ale jak... Gdzie? Zostaw w jednym miejscu, bo w dupie to mam.
Okej.
O nie, ja... Dobra, ja nie będę skakał, bo raz już się tak zbugowałem.
Boże. No idź do piwnicy!
No kurde, nie mam orientacji w tym domu, bo jak to jest wielkie jak willa jakaś.
Bo to jest willa.
A no właśnie. Siema, spierdalać. Czy znajdę tutaj zjawę?
Tara, kurwo. Spierdalamy, spierdalamy.
No i jeszcze... No nie, co ty robisz? Czemu dajesz ten skrót klawiszowy? Po cholerę ty sięgasz po tab.
No bo przez tak patrzę, ile jest lalek. 8, kurwa.
Dobra, idź i spal czarną szybko.
Gówno, złapię. Mogę się założyć, że mnie złapie. Nie gówno. Spierdalaj. Spierdalaj. No, nie, no ona... Czekaj, bo jest tu Bóg. Sprawdźmy, gdzie ona jest. Gdzie?
O, już nie żyjesz.
Nie, nie gadaj, że ona się tu zaraz zbuguje.
Czemu ty za nią idziesz?
Nie, ona poszła w drugą.
Ona właśnie tu poszła.
Nie gadaj. Ja chcę białą, to znaczy normalną. Zamykajcie się drzwi chujowe. Drzwi mnie dzisiaj zdradzają cholerne.
6 lalek. Co?
Jestem zabójcą swoim. Ja idę zaraz do pana chyba, Boga. Nie, ona tu jest. Dobra. To poszła do piwnicy.
Idź szybko po jakąś kolorową, by ją uspokoić.
No właśnie, gdy ich potrzebuję, to ich nie ma. Nie.
I poczekaj, aż cię złapię, by ją uspokoić.
No masz to szujo walona. Jezus Maria, ja... Znaczy lubię takie gierki, ale że aż taką...
No wiesz,
Jezu, tutaj była, kurwa.
ta gra na pewno łatwiejsza jest na przykład dwie osoby, a w cztery to już w ogóle.
Ja
Dobra, drewno musisz zebrać.
No szczęście ja zawsze wiem, gdzie jest drewno, ale gdy już szukam lalek białych, to... Gówno, nie wiem. Póki ona się drze! Jezus Maria! No! Jeszcze drzwi chcą mnie zabić, no! Wszystko tutaj chce mnie zabić.
Taki już twój los.
5 lalek. Ja kiedyś miałem jedną.
Że jedna ci została, a ty ją pokonałeś kiedyś?
Mhm. Tak, pokonałem.
Ile osób?
W jedną.
O!
Fartem, bo patrz. Tutaj przez przypadek zrzuciłem lalę.
Ja międolę swoimi palcami po prostu.
4 lalki.
Wypierdalaj ode mnie.
Kolorowe lalki to w sumie można zbierać w jednym miejscu. Czarne nie, ponieważ one uciekną.
Nie. Jak je weźmiesz i upuścisz, to nie uciekną. No i właśnie w taki sposób wygrałem, że czarną sobie zostawiłem, ona nie uciekła.
Leci za tobą.
Spierdolisz. Nie. Dobra, jest.
Jesteś zgubiony.
Wal się chujawico. Ile mi zostało lalek? 4, no kurde!
Mrok cię pokonał.
Wal się szuj.
I teraz Herobrine jest lalką.
Kurwa, jak ja wyglądałem. Pierdol się. Zamknijcie oczy, bo to będzie schizujące, kurwa.
Nieprawda, to przepiękne jest.
Kurwa, pięknie. Może ty spróbuj, kurwa.
W następnym odcinku.
Ja pierdolę. Co, jeszcze raz?
Teraz?
No.
No nie, no chyba myślę, że to tyle. Ty, w ogóle jest też las.
Nie! Nie dawaj mi lasu! Ja już na farmie i lasie grałem. Las to jest gówno.
Dobra.
Tam walczył w sumie z duchem.
Dobra, słuchajcie, myślę, że taka jedna rundka zazwyczaj powinna być w jednym odcinku. A więc to póki co byłoby na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, bym ja spróbował podjąć się pokonania tej dziewczynki. Chociaż myślę, że u mnie to będzie gorzej.
I napiszcie w komentarzach, jak mam mieć na imię.
No, a więc no mamy już 15 minut na liczniku, a więc subskrybujcie, zostawiacie łapki i widzimy się w następnym odcinku.
Kurwa!
Herobrine dostaje schizy.
Ja pierdolę, to suka jedna.
<laughs> Dobra. Dobra, trzymajcie się, no i cześć!